Hej, to ja, wiciunialps i w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać mój pierwszy odcinek, gdzie robię różne akcesoria i mebelki dla pet shopów. To jest pierwszy odcinek i chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić gazetę dla pet shopa. A więc jest to na przykład Klaudia, show, kolejne show. Miałam jeszcze dobre rady, ale zostawiłam u babci. Do takiej miniaturki gazety będą nam potrzebne nożyczki, oczywiście bardzo ostre, zszywacz, marker, żeby zaznaczyć sobie tekst, który będzie znajdował się w gazecie, ale jeżeli nie macie teraz przy sobie markera, możecie użyć po prostu zwykłego ołówka i linijki. Ja jednak linijki nie będę używać, zrobię to swoim starym, dobrym sposobem. Wy też możecie tak zrobić. I jeszcze będą nam potrzebne oczywiście gazety z miniaturkami. To są Oliwia. Jeszcze inne gazety to Dobre Rady. Właśnie w Dobrych Radach była właśnie miniaturka Dobrych Rad, a na chyba siódmej stronie były miniaturki show. Ale to było wszystko w Dobrych Radach. A ta Klaudia po prostu jest z gazety Klaudia, którą mam też przy sobie, już Wam pokazuję. O, to jest też Klaudia i to jest właśnie taka sama miniaturka, jak jest gazeta, ponieważ to jest w spisie treści. Zaraz Wam to wszystko pokażę. No i jeszcze jest, miniaturki są takie w Kobieta i życie. Takie miniaturki znajdują się chyba prawie we wszystkich gazetach, bo jak przeglądałam gazety mojej mamy, to nie było we wszystkich, dlatego wzięłam tylko w tych, co były. I jedną taką jest właśnie Oliwia. To ja już sobie wytnę tą miniaturkę, już Wam pokazuję. No i tniemy. Ja już ją wycięłam. Jak widzicie, znajduje się to w spisie treści. Inspiracje gwiazdy, moda, reportaż, uroda, raport, zdrowie. No i teraz mamy właśnie tą miniaturkę Oliwia. I teraz albo razem z miniaturką Oliwia wycinamy jeszcze kilka stron, albo w rogu gazety przykładamy miniaturkę i wycinamy tutaj i tutaj. To jest właśnie mój stary, dobry sposób. Spróbuję. Wiadomo, że nie będzie tam dużo napisów, więc możecie zrobić to nieco wyżej. Na przykład tutaj.
Okej, to ja już to zrobię. Już zaraz Wam pokazuję, jak mi to wyszło. Bo to tam zależy, jak komu wyszło. I pamiętajcie, że te strony nie mogą być większe od gazety. No jeżeli będą, to po prostu będzie trzeba przyciąć trochę te strony. I musicie jeszcze uważać w tym sposobie, który ja teraz robię, żeby nie uciąć tej okładki. I proszę Was, żebyście najpierw zapytali się mamie, czy przeczytała daną gazetę, którą chcecie użyć do tego takiego jakby triku. Okej, taka moja gazeta jest już prawie gotowa. Na tył gazety odrysowujemy tą okładkę na jakiejś białej kartce, ale to jeżeli chcecie, bo ja na przykład tak nie robię, tylko po prostu ostatnia strona to jest okładka. I ja tak robię, tak samo możecie zrobić i wy, ale jeżeli wolicie, żeby wasza gazeta wyglądała jak prawdziwa, z tyłu miniaturki, oczywiście jak już to wszystko sobie zrobicie na takie strony, to możecie zrobić jeszcze ostatnią, z białej kartki od na przykład drukarki i obrysować tą oliwię, wyciąć i będzie to wasz tył gazety. Ja tak zrobiłam z tą jedną show, ale druga show ma po prostu takie ścinki. Dobra, a więc teraz przykładamy to razem sobie. To tak składamy, jak było. I spinamy teraz spinaczem. No. Czekajcie, muszę to wszystko ładnie dobrze wyrównać, trzeba boki i ostrożnie spiąć, żebyście nie zszyli czasem za daleko. Moja gazeta jest już gotowa. Mam już ich 1, 2, 3, 4, jeszcze mam 5 i 6, bo mam dobre rady i jeszcze jedną show, ale ta jedna show mi się gdzieś zawieruszyła. Tak samo możemy zrobić z kobietą i życiem. Spójrzcie. To jest nieco większe, nie wszystkie miniaturki są takie same. I oto drugi sposób. Razem z tą miniaturką wycinam kilka innych stron równocześnie. Tak jest chyba najłatwiej. Widzicie, teraz tylko obcinamy tutaj i tutaj i już mamy gotowe strony. Bo wycięłam to kilka razy.
Mamy gazetę Kobieta i Życie. Znowu zszywamy. I mamy gazetę. Trzeciego sposobu jednak już nie pokażę, no ponieważ za długo by to trwało. Trzeci sposób to taki, że wycinacie najpierw okładkę i potem markerem robicie sobie bardzo długi pasek, z którego to po prostu sobie rozcinacie na małe karteczki i spinacie. Jednak dla mnie to jest najtrudniejszy sposób. Ten, co wykonywaliśmy teraz z Kobiety i Życie, jest najłatwiejszy i najszybszy. Dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Jeżeli macie jakiś pomysł, co bym jeszcze mogła dla Was zrobić i jeżeli będę w stanie to zrobić, to oczywiście zrobię. Tylko napiszcie mi to w komentarzach, to na pewno filmik pojawi się za niedługo. Dziękuję i do zobaczenia. Pa!